Cześć widzowie, dzisiaj mam dla Was krótszy film z przejazdu tunelem łączącym dwie wyspy Wolin i Uznam w Świnoujściu. Świnoujście jest jedynym polskim miastem położonym na 44 wyspach i wysepkach, z czego zamieszkane są tylko trzy z nich: Uznam, Wolin i Karsibór. Większość mieszkańców żyje w lewobrzeżnej części miasta na wyspie Uznam. Tam również znajduje się centrum usługowe oraz obiekty turystyczne, wypoczynkowe i uzdrowiskowe. W prawobrzeżnej części miasta na wyspie Wolin zlokalizowane są węzły komunikacji morskiej oraz kolejowej, a także obiekty przemysłowe, w tym port morski Świnoujście, terminal LNG, morska stocznia remontowa w Świnoujściu i inne. Tunel o łącznej długości kilometra i 780 metrów został wykonany przy użyciu technologii tarczy drążącej TBM kilometr i 484 metry oraz metody podstropowej 295 metrów. Średnica wewnętrzna tunelu ma 12 metrów, składa się ona z dwukierunkowej jezdni z pasami ruchu o szerokości 3,5 metra, a także tunelu ewakuacyjnego. Najgłębsze miejsce tunelu pod dnem Świny to około 38 metrów pod poziomem morza. Koszt całej inwestycji wyniósł ponad 912 milionów złotych, z czego 85% stanowiło dofinansowanie z funduszy Unii Europejskiej z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Natomiast pozostałe 15% pokryto z budżetu gminy Świnoujście. Dzięki za kolejne subskrypcje, chociaż statystyki YouTube'a pokazują, że większość z Was jeszcze tego nie robi. Czas to zmienić. Łapka w górę pomoże nakarmić algorytm. Napiszcie też w komentarzu, co Wam się podoba, a co nie na kanale. A teraz wracamy już do filmu. Tunel pod Świną stał się największą inwestycją w mieście od II wojny światowej oraz jedną z największych w regionie i kraju. Umożliwił on lepszy dostęp do Świnoujścia dla turystów, co przyczyniło się do wzrostu liczby odwiedzających miasto, którzy wcześniej unikali go ze względu na problemy z dojazdem. Stanowi on stałe połączenie w ramach drogi krajowej nr 93 między lewobrzeżną częścią Świnoujścia na wyspie Uznam, a wyspą Wolin i resztą kraju. Po zakończeniu budowy przebieg rozpocznie tu droga ekspresowa S3, którą dojedziemy docelowo do granicy z Czechami. Od strony zachodniej wlot do tunelu znajduje się w sąsiedztwie ulicy Karsiborskiej, a na wschodzie na końcu polskiej części trasy europejskiej E65 przy ulicy Fińskiej. Obiekt jest niedostępny dla pieszych, rowerzystów, pojazdów zaprzęgowych, ciągników rolniczych oraz pojazdów przewożących materiały niebezpieczne. Mieszkańcy lewobrzeżnego Świnoujścia nie mieli dotąd bezpośredniego połączenia drogowego z resztą Polski, a istniejące połączenia lądowe znajdowały się na terytorium Niemiec i wymagały przejazdu jednym z mostów nad Pianą. Komunikację wodną zapewniały jedynie dwie bezpłatne przeprawy promowe Świnoujście Centrum z promami Karsibór oraz Świnoujście Warszów z czterema nowocześniejszymi jednostkami typu Bielik. Średni czas przeprawy przez Świnę wraz z oczekiwaniem na wjazd na prom zajmował 40 minut, a w sezonie letnim wydłużał się nawet do 3 godzin. Promy, choć stanowiły atrakcję turystyczną, były zawodne i awaryjne, przepustowość przepraw ograniczona, a funkcjonowanie komunikacji wodnej ponadto podatne było na warunki pogodowe. Tunel na pewno ułatwił życie tutaj mieszkającym. Pozdrawiam Was, cześć!